Umowa handlowa między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi może mieć konsekwencje dla bezpieczeństwa drogowego w Europie. Jest to ostrzeżenie wydane przez organizacje pozarządowe w następstwie wspólnej deklaracji opublikowanej w zeszłym tygodniu przez obu partnerów. W przypadku samochodów tekst odnosi się do wzajemnego uznawania swoich standardów. Stowarzyszenia zwracają jednak uwagę, że standardy bezpieczeństwa różnią się znacznie między samochodami europejskimi i amerykańskimi.
We've now got technologies like automated emergency braking, we have pedestrian protection tests, we have lane keeping assistance systems. Those are just three examples of technologies which are mandatory in Europe and not mandatory in the US.
Dzięki tej umowie handlowej Waszyngton ma nadzieję eksportować do Europy więcej pojazdów zgodnych ze standardami amerykańskimi. Inną obawą organizacji pozarządowej jest wpływ tego kompromisu na producentów w Europie. Różni producenci mogliby ulec pokusie, by potępić sytuację nieuczciwej konkurencji i krytykować europejskie przepisy.
All the other manufacturers, the Japanese, the Chinese, the Koreans, and the other European manufacturers who produce in Europe will be saying, well, if they have to meet only the US standard and we have to meet the European standard, it's not going to be fair. There's going to be unfair competition, and then there'll just be huge pressure to level down Europe's own standards.
Na poparcie tych obaw organizacja pozarządowa wskazuje, że w ciągu ostatnich kilku dekad liczba wypadków drogowych w USA wzrosła, podczas gdy w Unii Europejskiej wręcz przeciwnie, spadła.